dwudziestego szóstego stycznia bieżącego roku, kilka minut po godzinie dziewiętnastej, policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Chrzanowskiej Komendy w miejscowości Alwernia na osiedlu Chemików zatrzymali do kontroli dostawczego Renault. Siedzący za kierownicą czterdziestotrzyletni mieszkaniec powiatu chrzanowskiego wyraźnie niepokoił się całą kontrolą. Okazało się, że prowadzi pojazd, mimo że ma cofnięte uprawnienia do kierowania pojazdami. Ale to nie było powodem jego nerwowego zachowania. Stróże prawa postanowili bliżej przyjrzeć się przewożonemu przez niego towarowi. Początkowo kierowca twierdził, że przewozi snopki słomy, jednak gdy policjanci skontrolowali ładunek, okazało się, że samochód jest wyładowany pięćdziesięcioma sześcioma snopkami suszu tytoniowego bez znaków akcyzy. Policjanci zabezpieczyli ponad tonę trzysta suszu i krajanki tytoniowej. czterdziestotrzylatek, wprowadzając ten towar na czarny rynek, naraziłby Skarb Państwa na straty w wysokości blisko sześćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Po nocy spędzonej w pomieszczeniach dla osób zatrzymanych czterdziestotrzylatkowi został postawiony zarzut dotyczący przewożenia wyrobów tytoniowych bez akcyzy, za co grozi mu kara grzywny, kara pięciu lat pozbawienia wolności lub obie kary łącznie. Odpowie również za kierowanie samochodem pomimo cofniętych uprawnień, co podlega grzywnie, karze ograniczenia wolności albo pozbawienia wolności do lat dwóch.